Dzień 31. Wyjazd do domu. Tak wygląda pusta plaża. Koniec sezonu 31 sierpnia 2022 roku. Pusta plaża, nie ma turystów. Oczywiście jesteśmy na bocznej, znaczy od centrum jakieś 10 minut na główną plażę. Tutaj nie ma ratowników, kąpie się na swoją odpowiedzialność każdy. O, tam daleko jest główna plaża. A to jest morze, dzisiaj jest pochmurnie rano. Jest godzina wpół do dziesiątej. Tak wygląda morze rano. Pochmurnie, deszczowo, ale ciepło. Około 20 stopni. No.